Witam serdecznie wszystkie barany. Zapraszam Was na czytanie na marzec. Pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje czytania prywatnego, to w opisie pod filmem macie mojego maila, na którego możecie się ze mną skontaktować. Bardzo Wam dziękuję za łapki, komentarze, subskrypcje. Pamiętajcie o włączeniu dzwoneczka. Zapraszam Was również na Instagrama, którego też znajdziecie w opisie pod filmem. I cóż, zaczynamy. Zobaczymy, co tam dla Was, moje drogie baranki, na marzec. Czytanie ogólne nie jest skonkretyzowane do żadnej jednej sfery, więc możecie sobie je dopasowywać do takiej, do której Wam ogólnie gdzieś tam pasuje. Jeżeli do żadnej, możecie sprawdzać księżyc, możecie sprawdzać ascendent lub jakichś innych wspaniałych tarocistów tutaj na YouTubie. No to lecimy. Baran, marzec. Karty, proszę pokażcie, co dla barana na marzec. No proszę. A, moje drogie barany, patrząc tutaj, no pod spodem jeszcze mi tutaj wyszła piątka pentakli, która wyskoczyła mi też w czasie tasowania. Słuchajcie, troszeczkę mam tutaj jakby, no z jednej strony jest to fajna energia dla osób powiedzmy zakochanych lub jakoś taką około miłosne sprawy, natomiast to może rzutować negatywnie na Wasze sprawy finansowe, na Wasze sprawy bytowe czy na Waszą pracę. Dlatego uważajcie, bo tutaj troszeczkę już jak wyciągnęłam dwie te pierwsze karty, czyli Sprawiedliwość i kartę Asa Kielichów, to tutaj okazuje się, że jakby Wasze uczucia przesłaniają Wam trochę logikę i przesłaniają Wam trochę rzeczywistość, czyli innymi słowy odlatujecie troszeczkę z tej miłości, z tego zakochania, z tego wszystkiego. A miłość to nie wszystko, no miłością się nie najesz, więc tutaj zwróćcie na to uwagę, żeby te sprawy jakieś tam powiedzmy miłosne szły w parze z rzeczywistością, z materialnym takim aspektem życia, a nie były przeszkodą czy blokadą wobec tego, bo to tutaj może naprawdę źle jakby zawyrokować, ponieważ ta karta wieży się tutaj pokazała, więc z jednej strony to może być przekleństwo, z drugiej to może być najszczersza radość, także wiecie, tutaj wolałabym, no i zobaczcie, znowu tutaj piątka pentakli mi się pokazuje. Jakby to jest bardzo istotne. Skupiajcie się na tych swoich sprawach materialnych, na sprawach takich ziemskich po prostu, bo one mogą naprawdę bardzo mocno dotkliwie odczuć to wasze takie skupienie na tym emocjonalnym aspekcie, ponieważ uważam, że ten emocjonalny aspekt będzie naprawdę bardzo dobrze się rozwijał. Być może poznaliście, czy poznajecie jakąś osobę. Tu mam mężczyznę spod znaku ziemskiego, tu mam mężczyznę spod znaku wodnego, natomiast to jest jakby taki dodatek, wcale nie musi tak być. Znaki tutaj mają najmniejsze jakby znaczenie. Tutaj mam jeszcze wagę strzelca i skorpiona, wodnika, także widzicie, tutaj spektrum tych znaków jest ogromne. Natomiast to, co karty pokazują, to jest takie troszeczkę jakby potrzeba chyba uspokojenia i zrównoważenia. Karta no jak ona się nazywa? Po polsku Temperance. No, w każdym razie karta ta mówi o tym, żebyście balansowali, żebyście znaleźli taki złoty środek, czyli nie przechylali się w taki zupełny materializm, czyli nic mnie więcej nie interesuje, tylko kasa, praca i ja na nic w życiu innego nie mam czasu. A tylko żebyście połączyli tą energię Króla Pentakli i Królowej Buław, czyli działanie w sferze pieniądza, tak? Jakby działanie w tych sferach zabezpieczania swojego bytu, swojego życia, takiego jakby bardzo mocno przyziemnego, nie tego tam duchowego, nie wiadomo czego, po prostu ascendencji, transcendencji i medytacji, nie wiadomo co, bo na to jest czas kiedy indziej, a kiedy indziej jest czas na to, żeby sobie opłacić rachunki i kupić jedzenie, tak? Bo tutaj to jest istotne. Jakbyście troszeczkę być może o tym zapominali albo ignorowali to na rzecz jakichś innych, wyższych, powiedzmy, celów, tak? I teraz mamy tutaj porównanie, zestawienie może po prostu dwóch królów, ziemskiego i wodnego, którzy mogą współgrać, mogą współistnieć ze sobą bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze mogą to robić. To można połączyć, tylko to trzeba chcieć połączyć i zwracać na to uwagę. I o tym mówi właśnie karta równowagi, żeby nie stawiać wszystkiego na jedną szalę, nie stawiać wszystko na szalę miłości, bo ona się bardzo szybko może przechylić w negatywnym tego słowa znaczeniu. A Wy macie nadzieję, że nie wiem, że ta miłość Was uchroni i że da Wam wszystko, co potrzebne. Ale tu trzeba wkładać tą pracę, tu trzeba naprawdę pracować. To nie ma Niestety nasz świat jest tak skonstruowany w tych czasach, że ta praca jest po prostu wymagana i tyle. Pieniądze są istotnym środkiem wymiany energetycznej w naszej rzeczywistości i do tego się trzeba dostosować. I to, że my będziemy codziennie 10 godzin medytowali albo będziemy mega zakochani w kimś, to niestety wszystkiego nie załatwi. Bardzo mi przykro, bardzo bym chciała, żeby tak było, ale rzeczywistość wygląda troszeczkę jednak inaczej. Dlatego zwróćcie uwagę, gdzie Wam brakuje równowagi, gdzie nie patrzycie na rzeczy takim realnym okiem, a raczej właśnie taką przesyconą uczuciowością. Bo teraz z drugiej strony, znowu tak jak mówiłam na początku, nie chodzi o to, żeby tą miłość, tę emocjonalność, ten rozwój duchowy czy cokolwiek odrzucać. Nie, tylko nie pozwolić na to, żeby Was to oderwało od czegokolwiek jakby rzeczywistego, ponieważ wtedy skazujecie się na zatrzymanie i w każdej sferze życia, bo kiedy jakby te dwie sfery, wyższa i niższa powiedzmy, chodzi mi o materialną i jakby powiedzmy bardziej duchową, emocjonalną sferę życia, kiedy one są w równowadze, to jakby i jedna i druga z tych rzeczy może prosperować, może przynosić coraz to lepsze efekty. A kiedy jedna z tych sfer jest zaburzona, to tylko na początku wydaje się, że wszystko jest świetnie i wszystko jest dobrze, ale niestety za tą nierównowagą idzie konsekwencja, czyli po prostu zburzenie tej drugiej sfery, albo po prostu ta druga sfera już przestaje wystarczać w pewnym momencie. Dlatego póki jest na to czas, trzeba zwracać na to uwagę. Widzę, że macie ogromną nadzieję, być może co do tej relacji, w którą teraz weszliście, co do tej relacji, w której teraz jesteście. Natomiast no, uważajcie też na to już z takich bardziej konkretów. Na pewno nie będzie to dla wszystkich, ale dla części z Was. Uważajcie na to, żeby problemy finansowe nie stały się po prostu kulą u szyi tej relacji. Bo tak też może być, że póki są pieniążki, wszystko jest dobrze, to jest dobrze, ale jak gdzieś jakaś sfera materialna zaczyna się sypać, to wszystko dookoła zaczyna się sypać. Więc działajcie równoważnie i wkładajcie tą pracę tam, gdzie trzeba. Jeżeli trzeba włożyć w pracę, w Waszą pracę zarobkową, materialną, róbcie to. Jeżeli trzeba włożyć w pracę w związek, róbcie to. Nie pozostawiajcie jednej sfery na rzecz drugiej, bo to niestety, ale nie prowadzi do niczego dobrego. W najlepszym wypadku po prostu to do zastopowania, do stagnacji, tak, do tego typu gdzieś tam historii. Natomiast no, to jest tylko czytanie miesięczne, <clears throat> wiecie. I tutaj mam, o widzicie, mamy parę, więc troszeczkę jest zagrożenie tego, że i ta relacja może zawisnąć na haku, tak powiedzmy. To jest takie pierwsze skojarzenie, które przyszło mi do głowy, że no, przebodźcowanie relacji może w końcu sprowadzić ją do takiej rangi wiszenia po prostu w próżni i braku gdzieś tam ruchu do przodu, więc jeżeli tylko się skupiacie na tym, żeby być w sobie zakochanym, jeżeli to chodzi tylko i wyłącznie o sprawy miłosne, to trzeba spojrzeć na rzeczywistość i na to, że poza tym, że my siebie kochamy, to też musimy sobie mieć coś do zaproponowania, tak? Czyli na przykład, czy my chcemy ze sobą kiedyś zamieszkać, czy my chcemy mieć ze sobą rodzinę, czy my chcemy być dla siebie bezpiecznym partnerem, czy my się chcemy tylko kochać, miłować i wszystko, i w zasadzie tyle, czyli wszystko i nic tak naprawdę. To jest istotne. W jakimś tutaj procencie nie ma tej równowagi. Być może dla jednych z Was to jest mniejsze, takie mniejszy brak balansu, powiedzmy. Dla drugich z Was ta szala zaczyna się coraz bardziej gibać, a dla jednych z Was może być po prostu absolutnie już przechylona tylko na jedną z tych stron. Dlatego najlepiej byłoby odnaleźć, gdzie leży przyczyna tej nierównowagi i spróbować to jakoś zbalansować i nie żyć nadzieją, że a ktoś przyjdzie i mi da, ktoś przyjdzie i mi naprawi związek, ktoś przyjdzie i mi naprawi sprawy finansowe, bo to jest Twoje życie i to Ty musisz nim kierować tak, żeby ten balans był jako tako gdzieś tam zachowany. I no na razie wszystko jest dobrze, jesteście szczęśliwi, tak? I tutaj liczę na to i mam nadzieję, że tak zostanie, bo jest oczywiście na to szansa, bo ja nie mówię tego po to, że to jest nieuchronne i tak na pewno będzie, tak? Tylko mówię to dlatego właśnie, żeby tego nie było, żeby ta gwiazda, żeby ta dziewiątka kielichów dała Wam po prostu trwać w tym stanie, a to czytanie niech Was zainspiruje do tego, jak to osiągnąć, bo można żyć tak.
Można żyć tak, jak na tych kartach, pełni nadziei, pełni radości, zadowolenia. A można żyć równie dobrze i tak. Czyli tylko czekać, aż coś gruchnie i żeby brzydko nie powiedzieć, nie przekląć. I można siedzieć zapłakanym, z głową między kolanami i wyć tam do księżyca, nie wiadomo co robić. Ale żeby tak życie wyglądało, karty sugerują, że potrzeba balansu i równowagi. Dwie karty aż to pokazują. Więc jeżeli mam wrażenie, że Wy mogliście już zauważyć to, już mogliście zauważyć, że gdzieś równowagi troszeczkę brakuje, więc jeżeli Wy już to widzicie i teraz słyszycie to czytanie i dzwoni gdzieś, że no faktycznie, to warto to zgłębić. Jeszcze dla takich osób, które mogą mieć jakby jakieś sprawy tutaj bardzo konkretne, finansowe, ale takie urzędowo-prawne, powiedzmy, czyli typu sprawy, tak, w sądzie i tak dalej. Tutaj może być, no mogą się toczyć sprawy właśnie o pieniążki, czy ktoś Wam chce pieniądze zabrać, czy ktoś chce Wam pieniążków nie dać. Jeżeli tak jest, to moi drodzy, jakby tutaj niestety pokazuje się, że sprawa wisi przez cały marzec, nierozwiązana. Tak to wygląda niestety, więc to jest dla bardzo konkretnej grupy ludzi, na pewno nie dla wszystkich, dla kogoś, kto się na przykład zastanawia, czy dostanie te alimenty, czy szef w końcu zapłaci, czy dostanę zwrot czegoś i tak dalej, i tak dalej. No niestety na miesiąc marzec tu się pokazuje, że trzeba jeszcze pozbierać informacje, że trzeba jeszcze być może poprosić jakiegoś specjalistę o pomoc, bo trochę jakbyście może sami nie do końca mogli dać radę w tej całej sprawie. Więc być może warto by było się zainteresować nad wynajęciem kogoś do pomocy albo poproszenia o pomoc kogoś, kto się specjalizuje. Ale to jest tylko tak dla jakby dla powiedzmy osób, które z tą konkretną rzeczą się mierzą. No i zobaczmy jeszcze kartę tutaj wyroczni dla Was na marzec, moje drogie baranki. Co karty zechcą Wam tutaj jeszcze taką ostatnią wiadomość przekazać.
Dobrze. Moi drodzy, ta karta mówi o cieszeniu się, o docenianiu. Ta karta jest bardzo podobną do karty dziewiątki kielichów. Więc po prostu cieszcie się i doceniajcie wszystkie aspekty waszego życia. Wszystkie. Nie tylko te dobre, ale też te, które być może wymagają od was troszeczkę wysiłku, które was aktywizują. Tutaj karta mówi o tym, żeby też po prostu odpuszczać troszeczkę, w jakimś sensie dać się ponieść szczęściu. I nie brać tego czytania jako taki zły omen, że o, nie mogę się cieszyć, bo wtedy na pewno coś się złego stanie. Nie, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, powinieneś, powinnaś się cieszyć z tego, co życie przynosi. Oddawaj się temu w pełni. Po prostu. I czerp z tego, czerp z tego. Czerp z tego inspirację, czerp z tego radość, czerp z tego kreatywność. Cudownego miesiąca, moje drogie baranki. Wszystkim barankom, które pod koniec marca mają urodzinki, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Buziaczki, moje kochane. Do usłyszenia. Pa, pa.